Ok, a więc co wiedzą weterani rynku krypto, czego nowicjusze jeszcze nie wiedzą? To będzie temat dzisiejszego, dzisiejszego odcinka. Tak w ogóle to witam wszystkich z tej strony xgrosz i um, widzę tutaj, że sporo nowych osób wpada na mój kanał jakimś trafem, ponieważ widzę, że tutaj um, nie załapałem się jeszcze na, nie załapałem się na Hexa, nie załapałem się na Pulsa, dopiero jestem z tobą od Zena. Tutaj ktoś się pyta, Janek się pyta, Jan pyta się, jak dostać Pulse Doge i Hedron Token, a więc widać, że tutaj to są nowe osoby, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Pulsa, jeżeli chodzi o Hexa. A więc dzisiaj trochę o Hexie, o Pulse Chainie, więc jeżeli jesteście nowi, zapraszam na odcinek. Jeżeli jesteście moimi stałymi słuchaczami, również zapraszam. To będzie taka aktualizacja tego wszystkiego, tego wszystkiego, co w tym ekosystemie się dzieje i jakie jest moje podejście do tego tematu, ponieważ jakby nie było, wszystko, co jest nowe, nazywa się nauką, a więc uczymy się poprzez poznawanie czegoś nowego. A więc, ale zacznijmy od, od najgłówniejszego tematu. Najgłówniejszego. Jest takie słowo najgłówniejszy? Nie wiem. A więc co wiedzą weterani rynku krypto, czego nowicjusze jeszcze nie wiedzą? I kiedy o tym mówię, to ludzie słuchają mnie z takim, z takimi jakby dwoma podejściami. Słuchają mnie tacy intelektualiści, którzy sobie myślą, e, X tam udało mu się raz czy tam dwa razy i teraz zgrywa kozaka. A drudzy to będą tacy ludzie, co będą mówili, no okej, zgadzam się, ale niby dlaczego miałbyś tutaj mówić, jaki masz w tym interes i w ogóle dlaczego nie porozumiewasz się z nami telepatycznie, tylko właściwie o tym mówisz na YouTubie, gdzieś musi być ukryty haczyk. A więc prawdopodobnie oceniają mnie poprzez pryzmat własnego, własnego ja. Ja to rozumiem. Ja podobnie myślałem na samym początku i właściwie to nie jest złe podejście, bo to zmusza człowieka do własnych refleksji. Więc jeżeli macie takie podejście, w porządku, zmusza to was do własnych refleksji, a to właściwie jest dobre. A ja nie mam zamiaru się tłumaczyć z tego, dlaczego tutaj jestem, dlaczego cokolwiek robię, mówię, dlaczego robię to, co robię, mówię to, co robię i tak dalej. Czas na własne refleksje i czas resztę zweryfikuje. Tak czy tak, um, powiem tak. Jeżeli chodzi o krypto, jeżeli jesteś nowy w świecie krypto lub jeżeli jesteś już chwilę w świecie krypto, ale ciągle nie załapałeś jednego, to um, powiem tak. Myślisz, że projekt krypto i obietnice zawarte w white paperze, czyli tym opisie projektu, jeżeli myślisz, że to cokolwiek znaczy, to pomyśl raz jeszcze.
I dlaczego mówię o tak zwanych weteranach rynku krypto? Dlaczego? Ponieważ my przerabialiśmy to mnóstwo razy. I nie będę wymieniał tutaj wszystkich projektów, w cudzysłowie projektów, które e, obiecują, że coś się wydarzy po tym, jak skumulują wystarczającą ilość środków, które ty masz oczywiście przeznaczyć, a tym samym poprzez współpracę z Elonem Muskiem, Disneyem i, i, i Bóg wie kim jeszcze, ten projekt będzie miał fifą czy czymkolwiek innym, ten projekt nagle osiągnie światową dominację nad całym, całą planetą plus rynkiem krypto. Wiecie co? Takich rzeczy my przerabialiśmy już, ci co są dłużej w krypto, mnóstwo. I za każdym razem sprowadza się do, do, do parteru. Więc słuchanie i omawianie obietnic zawartych w, w white paperze projektów krypto jest to definitywnie zajęcie dla żółtodziobów, dla zielonych, dla nowicjuszy, udających, że właściwie coś wielkiego rozkminiają. A tak naprawdę sam popełniłem te błędy, więc wiem, tak naprawdę jest to po prostu tylko i wyłącznie dmuchanie, rozdmuchiwanie jakiegoś, jakiejś nadziei, czegoś, co i tak w większości przypadków nie ma najmniejszego znaczenia, ponieważ to się nie wydarzy. Nie jestem absolutnie przeciwny czytaniu tego, co jest zawarte w white paperze, tylko nie możesz po prostu um, wierzyć wszystkiemu, co czytasz. Nie możesz wierzyć wszystkiemu, co tam jest zapisane. Mój odwieczny przykład, możecie sobie zerknąć na mój kanał do tyłu trzy lata, do tyłu dwa lata, do tyłu cztery lata, do tyłu. Mój odwieczny przykład jest jeden. Teleporter Coin, a więc projekt, który wypuszcza Teleporter Coin. Teleporter to jest teleportacja, a więc w pewnym momencie możesz kupić Teleporter Coin teraz, a w momencie, kiedy my uruchomimy, zbierzemy odpowiednią ilość środków i uruchomimy teleportację, dzięki temu tokenowi będziesz mógł po prostu używać naszego teleportera i teleportować się na całej kuli ziemskiej. Po co jeździć samochodem, po co latać samolotem? Teleportacja. Idealny przykład. I to jest właśnie to, co właściwie um, zieloni, zieleni w rynku krypto, żółtodzioby rynku krypto robią. Czytają ten white paper, wierząc absolutnie w każde jedno słowo, co tam jest zawarte, omawiają to tak, jakby byli nie wiadomo jakimi znawcami tematu. Tak naprawdę to jest po prostu naganianie, brzydkie słowo, ale naganianie samego siebie, jak i wszystkich słuchaczy w kozi róg.
Bo co się dzieje, to jest, mamy przykłady projektu po projekcie. Nie będę wymieniał tych projektów, bo, bo nie chcę nawet tutaj dotykać niczego, ale to jest po prostu naganianie, naganianie samego siebie i wszystkich słuchaczy, którzy nie włączą własnej refleksji w kozi róg. Dlatego zasady weteranów rynku krypto to jest transparentność i zero pośredników. Pomiędzy nami a naszymi środkami nie może być żadnych pośredników. To jest numer jeden. O tym wiemy od podstaw Bitcoina. Wiemy, że nie pomiędzy nami a naszymi środkami nie może być żadnych pośredników. I transparentność to znaczy, że rozumiemy, dlaczego przyjmujemy to coś do swojego portfela, ile to coś nas kosztowało i co z tym jest związane. Rozumiemy potencjalny zysk, jak i potencjalne ryzyko. I w taki sposób działamy. To jest takie podstawowe dwa punkty. Do tego możemy dodać następne i następne, ale już dzisiaj nie będziemy tego, tego rozwijać. A więc w taki sposób wracając do... Tutaj zobaczmy jeszcze Piotr. Kiedy ludzie zauważą te dwie złote zasady, można to również przypiąć do tradycyjnego życia. Nie mydlić sobie oczu. Dokładnie. Dokładnie o to chodzi. I teraz, kiedy wracamy teraz, ta, to, to mówienie o tej, wiecie, tak zwanej użyteczności, to, to jest takie, to jest takie śmieszne już, że już normalnie nawet nie jest smaczne. No ale dobra. Wracając do, do tematów, o których mówiłem, a więc do Hexa i tutaj do tych komentarzy, do Hexa, Pulsechaina. Tutaj w ogóle ja zauważyłem, że na naszym, na naszej Hexmisji, na, na, na pokoju Hexmisji, na Telegramie, ludzie pytają się, czy można jeszcze poświęcić na Pulsechain. No to to już jest, to już to znaczy, że definitywnie ktoś jest, dopiero wpadł w ten świat i dopiero poznaje ten temat. W ogóle dla wszystkich, co poznają temat Pulsechaina i PulseXa i Hexa, polecam i tutaj mogę śmiało z czystym sumieniem polecić. Jeżeli wejdziecie na nasz pokój Hexmisja, do którego link jest pod spodem, od, tam bardzo szybko znajdziecie tak zwane pytania i odpowiedzi przygotowane przez członków naszej społeczności, głównie Gregora. I tutaj macie na przykład z ostatnich wiadomości wrzucone, co się zmieniło dla Hexa po aktualizacji Ethereum. Bardzo ładnie tutaj opisane i wyjaśnione. Do tego, jak dostać się do Hex na sieci Ethereum Proof of Work i Ethereum um, Fair. Następne. Proszę, bardzo częste pytania. A więc w ogóle to ja wrzucę ten link do tych najczęściej zadawanych pytań tutaj pod filmem również, więc możecie bezpośrednio do tego pokoju wskoczyć i większość pytań jest tutaj, jest tutaj większość. Ja bym powiedział, że wszystkie pytania, jakie tylko, jakie tylko pojawiają się, są tutaj, że tak powiem, rozpisane. I to powinno, to powinno większość osób usatysfakcjonować. Tak czy inaczej, wracając do tematu, do tematu Hexa i do tematu tego, <clears throat> jak zmieniło się moje podejście i czy w ogóle się zmieniło moje podejście do tematu Hexa. I w nawiązaniu również do Zena, ponieważ Xen wystartował, mówimy o Xenie, o cenie Xena i tak dalej, ale patrzcie tu, Xen może ma ile? Dwa tygodnie projekt? Um, w ogóle tutaj nawet ostatnio skomentowałem i to mi się podobało. Podobało mi się, co wrzucił, wrzucił tutaj Jack, że Xen ma za dużą inflację. Aha, poczekaj na Xen N F T. Co, jeżeli nie wiecie, co to jest Xen N F T, to jeszcze do tego wrócimy. Na razie nic, nic wielkiego, ale będzie to takie ciekawe coś, co można po prostu mintować od razu ze stu adresów naraz, nie potrzebując, nie potrzebując zakładać stu kont. Ale wróćmy do, wróćmy do Hexa. Nie wiem, ilu z Was pamięta. Prawdopodobnie niewielu. Ale kiedy wystartował HEX, i tutaj mamy start Hexa, wystartował HEX z ceną e, trzy zera i siedem. piątego tu grudnia mamy pierwszą cenę dwa tysiące dziewiętnastego roku. To po trzydziestu dniach, czyli po miesiącu czasu, byliśmy dziesięć razy w dole z ceną Hexa, czyli cztery zero siedem. I nie wiem, czy wszyscy ci, co nabijają się w tej chwili z Zena, że Zen tam stracił dziesięć czy ileś razy w dół spadł, czy coś takiego, to nie ma najmniejszego znaczenia. Hex również miał zjazd w dół i to potężny zjazd w dół na samym starcie. Więc tutaj nie będę już tego tematu dotykał. Oczywiście porównując te dwa pro-, projekty, w cudzysłowie, porównując te dwa, dwa tokeny, to jest zupełnie inna tokenomia, inne założenia, inna perspektywa czasowa, ale chcę, chcę Wam coś pokazać. Nie wiem, czy pamiętacie. I to właśnie było w ten sposób. Ja pamiętam bardzo dokładnie, jak czekaliśmy trzysta dni, a więc rok czasu, aby wreszcie po całym roku czasu HEX osiągnął cenę jednego centa.
Tak to wyglądało. A, i ten jeden cent to była euforia, euforia rynku. Hex osiągnął jednego centa. To było, to był, to było niesamowite. Więc teraz patrząc na to, co dzieje się w Hexie i patrząc na to, i teraz wiele osób się pyta, ok, w jaki sposób w takim razie, czy opłaca się wejść w Hexa? Czy można teraz kupić Hexa? Czy, czy, czy tego, tego nikt wam nie odpowie, co się wydarzy w przyszłości na sto procent. Ale możemy wiedzieć, co się wydarzy na sto procent i znać fakty. Czyli krótko mówiąc, a kupując teraz Hexa, jeżeli wystartuje sieć Pulsechain, to ten Hex zostaje skopiowany na, na sieci Pulsechain. Czyli kupując teraz Hexa za cztery centy, czy ile Hex teraz kosztuje? cztery centy. Kupując Hexa teraz za cztery centy, po starcie sieci Pulsechain, czyli kupiliśmy sto heksów, po starcie sieci Pulsechain mamy sto na sieci Ethereum, sto na sieci Pulsechain, czyli mamy dwieście heksów. To tak, jakbyśmy za te całe dwieście heksów zapłacili dwa centy, bo mamy dwieście, czyli w ten sposób można do tego podejść. Jak kupić heksa? Wiele osób pyta. Najprostszym sposobem, aby po prostu się nie zawikłać nigdzie, to jest po prostu wpisujecie hex kropka com. Tutaj jest, tutaj jest taka wkładka z Uniswapa, można zrobić podłącz portfel i już możemy, możemy z naszego MetaMaska tutaj sobie robić transakcje. To nie ma najmniejszego tutaj problemu, ale patrząc na wykres, przyglądnijmy się temu wykresowi, jak to wyglądało z czasem i gdzie jesteśmy teraz i jak to może wyglądać teraz. Ten wykres dla mnie nie wygląda źle. Nie wygląda to jak coś, co umarło. Nie wygląda coś, co jak umiera. Więc jeżeli pytacie o moje nastawienie do, do, do Hexa, nie zmieniło się. Kiedy miałem, kiedy miałem, że tak powiem, swoje, swoje realizacje zysków na jakichś tam poziomach, to cokolwiek zostało przeze mnie sprzedane, już jest odkupione. Więc ja jestem w Heksie w tym samym, ilościowo, w tym samym miejscu, co byłem na początku, jeżeli nie w ogóle w większej, większym zaangażowaniu. I takie jest moje podejście. I teraz znowu, pamiętajcie, ja mówię to, co robię i robię to, co mówię, ale nikogo nie zwalnia to od własnych refleksji na ten temat. Może moje postrzeganie Hexa, moje podejście do tego jest zakrzywione poprzez to, że ja już jestem zaangażowany. Więc to jest następna rzecz. Więc dla mnie sprawa jest, dla mnie sprawa jest prosta. W Heksie niespecjalnie się dla mnie dużo zmieniło. Mam Hexa, następnie ten Hex jest przeze mnie stake'owany.
Najkrótszy stake, jaki, jaki mam, to jest sto dwadzieścia dni i, i to jest tyle. I to jest tyle. Więc w taki sposób ta, w taki sposób to dla mnie wygląda. Teraz, jeżeli chodzi o cały system PulseChaina, ekosystem PulseChaina, który startuje, tak jak tutaj się pytają, skąd te wszystkie airdropy się biorą? Otóż z nadzieją na startujący PulseChain, i tutaj już zaraz przejdziemy jeszcze do tego, powstają różnego rodzaju projekty. I mamy Icosę, mamy Hedron, mówiliśmy ostatnio dwa dni temu o Texan tokenie, Pulse Dogecoin, który był świetnym airdropem dla wszystkich, dla wszystkich w świecie, w świecie Hexa. Również następne airdropy się szykują, tam Heksykanin ostatnio mówił, Heksymalista ostatnio mówił o, o, o Pulse Inu, ale to wystartuje, to wystartuje po starcie Pulse Chaina, z tego co wiem, więc w tej chwili jest to tylko i wyłącznie taki testnet. Jest tego sporo. Wait token, który ciągle na nas czeka, niektórzy go odebrali, niektórzy ciągle czekają, więc Liquid Loans i tak dalej, i tak dalej. Jest tego sporo, więc jeżeli chodzi o ogólnie o, o nastawienie moje do, do startu sieci PulseChain, to ogólnie jestem pozytywny. Owszem, zmieniła się, zmieniła się troszeczkę jakby podejście, w jaki sposób ten PulseChain wystartuje i, i, i można się z tego nabijać, można, można się złościć, ale jeżeli ma to wyjść na, ma to wyjść długoterminowo na dobre, na lepsze, no to, no to kilka miesięcy w tą, kilka w tą, po tylu dniach czy miesiącach czekania, to już nie robi najmniejszego znaczenia. Jedyne, co oczekuję, tak jak wspominałem już mnóstwo razy, to jest to, że PulseChain wystartuje um, i będzie bezbłędny. To jest coś, co ja bym e, oczekiwał w stu procentach. Teraz, jeżeli chodzi o cenę, i tutaj możemy sobie wziąć każdy jeden L jeden, czyli Layer jeden sieć, która wystartowała i popatrzeć, w jakim stopniu i jakie zwroty dawała z czasem. Każda jedna sieć. I nieważne, Binance Smart Chain, czy jakiekolwiek inne sieci startowały. Popatrzeć, jakie zwroty, już nie mówię nawet o Ethereum. O, jedyny Algorand chyba jest, chyba jest ciągle w czarnych czterech literach z tym, z tą samą ceną, co wystartowali są do dzisiaj. Ale e, każda jedna sieć dawała potężne zwroty, nawet, nawet marna Solana, która więcej stoi niż, niż biega. To jeżeli będzie bezbłędny, jeżeli sieć PulseChain będzie bezbłędna, to z ilością projektów, które czekają na start sieci PulseChain, z nastawieniem tych wszystkich ludzi, którzy czekają na start sieci PulseChain, to ja tutaj Nie mam problemu zaczekać i e, właściwie cieszyć się zyskami z inwestycji w tokena, bo jakby nie było, wiem, że to było poświęcenie, wiem, że mówiliśmy to, że to nic nie, że nic nie oczekujemy, bla, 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 ale tak czy tak, z tyłu głowy mamy jedno. Kosztowało nas to zero przecinek zero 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 jeden dolara. Jeden token kosztował nas zero przecinek zero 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 jeden dolara, czyli trzy zera jeden. To jest, to jest nasza, to jest nasz koszt, jeżeli te tokeny dostaniemy. Więc wszystko powyżej tej ceny jest dla nas zyskiem. I teraz, e, nastawiając się tutaj do kolegi, który napisał, że mam nadzieję, że doświadczę swoje pierwsze sto iks. O, ja również mam nadzieję. I tak jak napisałem kiedyś tutaj na Twitterze i mówiłem o tym ostatnio, że wiele osób ze mną nie doświadczyło tych mad gains, czyli potężnych zwrotów z inwestycji, jakie dał HEX. Więc mam nadzieję, że tym razem, tym razem na PulseChainie, na PulseXie będzie, będzie taka właściwie, będzie taka okazja. I, i dlatego możemy sobie żartować, możemy się śmiać, możemy lubić Ryśka, możemy nie lubić Ryśka, możemy się złościć z tego, co Rysiek wyprawia, możemy się nie złościć z tego, co Rysiek wyprawia. Jedną podstawową sprawą jest to, że jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia takiego, co robi i w jaki sposób to robi i, i próbujemy, próbujemy z tego punktu widzenia wszystko analizować, może nie do końca, możemy, możemy się wprowadzić w błąd, ponieważ, tak jak powiedziałem na samym początku i znowu powtórzę się, ale, ale to jest bardzo ważne, weterani rynku krypto powinni już wiedzieć, że obietnice składane nam przez twórców projektów, a każdy jeden... Pro... Rysiek nie składał żadnych obietnic i nie składa żadnych obietnic. Wygłupia się, robi z siebie głupa, robi z siebie kogoś poważnego i robi siebie zgłupiając jeszcze i tak dalej. Ale nie składa nam, nie składa nam obietnic. To mi się, to mi się właściwie podoba. Więc jesteśmy tutaj, transparentnie wiemy, co się wydarzyło. Tak samo jak w Hexie, transparentnie wiedzieliśmy, co się wydarzyło. Pomiędzy nami a naszymi tokenami nie będzie żadnych pośredników. Jesteśmy absolutnie na zdecentralizowanym systemie. Będzie D E X, czyli PulseX, czyli zdecentralizowana giełda. PulseChainy trafią do naszego portfela. Wszystko wiemy. Wiemy, kto ile ma środków, wiemy, ile adresów poświęciło. Wszystko można sprawdzić. I teraz nie chodzi o to, aby ktoś nam obiecywał, o, będziemy na tylu giełdach, będziemy z tym współpracować i tak dalej. Obietnice obietnicami. To jest wszystko nic nie warte. Chcemy to widzieć, a więc transparentność. Chcemy to widzieć, co się dzieje i w jaki sposób się to dzieje. I tylko i wyłącznie w taki sposób, podchodząc do, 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 do krypto i do tego, co się dzieje w krypto i kryptoinwestycji, mamy jakąkolwiek szansę, bo jeżeli Zaczniemy słuchać i, za, i sami zaczniemy się nabierać na obietnice, które składają nam twórcy różnego rodzaju pomysłów a la e, zeskanuję twoje ciało i wyślę w metaverse, czy cokolwiek innego, lub e, stworzymy drugi eBay na, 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 na blockchainie i będziesz mógł płacić kryptowalutami, lub e, stworzymy, nie wiem, cokolwiek, to zapomnijcie o tym. To jest tylko i wyłącznie chwyt marketingowo-sprzedażowy, który powinniście znać z świata tradycyjnego. No więc dla wszystkich nowych, mam nadzieję, w świecie krypto, mam nadzieję, że wzbudzi Was to do refleksji nad tym, co robicie i w jaki sposób robicie wszystko w świecie krypto. A dla weteranów, mam nadzieję, że weteranów i tych, co są ze mną dłużej, to mam nadzieję, że określiłem się jasno, jeżeli chodzi o mnie i o Hexa i o PulseChaina. Ja osobiście tutaj wiem, że ktoś mi wrzucał, że Heksymalista oczekuje, że będzie cena PulseXa czy PulseChaina będzie poniżej ceny wejściowej, poniżej tych trzech zer i jeden, że będzie okazja kupić to taniej. Powiem szczerze, że jestem gotowy założyć się z Heksymalistą o to, że nie będzie takiej ceny. Że nie wejdziemy poniżej, chociaż zobaczcie tutaj, jeżeli chodzi o Hexa, to zanurkowaliśmy poniżej ceny wyjściowej. Ja jakoś nie widzę tej ceny poniżej trzech zer i jeden. No ale pożyjemy, zobaczymy tak czy inaczej długoterminowo. Długoterminowo w świecie krypto znaczy rok, dwa, trzy. To jest długoterminowo w świecie krypto. Długoterminowo e, oczekuję tutaj miłego zaskoczenia, czego wszystkim Wam również życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.